Zrzuć go z rusztowania, no to mamy rusztowanie i lecimy. Jesteśmy u góry, nie wiem ile to jest metrów, z zewnątrz cztery i pół. Poziom pierwszy, ujęcie pierwsze, trzy, dwa, jeden. Ja chyba widzę, że było dobrze. Czy ekran cały? To było za proste. Nic się nie stało. Czas na poziom drugi. No powiem szczerze, tutaj jest respekt do wysokości. trzy, dwa, jeden. Wow! Teraz nie wiadomo, co się wydarzyło. Zaraz się okaże. Jest w całości? Wow. Honor przetrwał już wiele, ale czas na ostateczny test, czyli na poziom numer trzy. Chcesz wiedzieć, co to za model i jaka cena? Zostaw komentarz budowa! Tutaj wysokość już naprawdę jest przepotężna. trzy, dwa, jeden.
O kur... Jak to możliwe?
Udało się! Teraz rzuć. Telefon po trzech upadkach, jak widać, bez szwanku, to znaczy może się wydawać, że tutaj są jakieś delikatne zarysowania, ale to jest fabryczna folia, która jest na ekranie. Bez szwanku. Nie wiem, na ile folia jest istotna w tej wytrzymałości, ale sam ekran też musi być mocny, żeby przeżyć coś takiego. Daj znać, co robimy z nim dalej i obserwuj profil, żeby nie przegapić.